Nagrywam mój pierwszy filmik, e, dość zdecydowany filmik nagrywam. Może nie jest to zdanie zbyt atrakcyjne dla niektórych, bo można ułożyć zdanie znacznie lepiej, to jednak nie jest to dla mnie żaden problem. Co chciałbym powiedzieć? Oczywiście koronawirus, dziwny aspekt życia jakiegoś tam czasu weszedł do, wkradł się w nasze życie i co mogę powiedzieć? Ja nic nie powiem, bo jestem za głupi na to. Ale ludzie mówią dużo. Mówią dużo, bo są mądrzy. Dlatego oni mówią. Koronawirus jest taki, koronawirus jest taki, przenosi takie bakterie, jest w lesie, jest wszędzie, nie ma go tam, jest tu. Okazuje się, że już go nie ma, a teraz znowu jest. I w kółko nawał tych informacji do nas dociera. Czy warto w ogóle sobie matematycznie próbować wyjaśnić, kto ma rację, gdzie jest równanie, jaki wychodzi wynik i w czym tak naprawdę świeca tkwi? Bo hmm, można to różnie interpretować. Oczywiście mamy różne masy energii, które przychodzą do nas. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Ten świat jest jaki jest i nie da się zmienić naszego świata w żaden sposób inny, jak tylko przez nas, nasz umysł, który potrafi kontrolować pewne, pewne, pe, pewien obszar naszej egzystencji, w której żyjemy. I można oddziaływać na naszą przestrzeń właśnie umysłem, świadomością, tymi aspektami duszy, które, które tkwią w nas, bo jesteśmy duszami, które rozwijają się. Czy to jest istotne dla nas w tym aspekcie teraz, aspekcie życia z koronawirusem? Czy to jest ważne, że możemy zmieniać się? Czy to jest naprawdę ważne?
Czy założenie maseczki coś zmienia? Czy nie założyć maseczkę? Czy to jest pewnik? Czy to robić, czy nie? Czy to jest... Czy tak się dzieje? Czy jak to brać? Co robić w danym momencie i z jaką... Gdzie jesteśmy i po co to robić? Jak, jak, w jaki sposób i dlaczego tak się dzieje? Piszemy na ten temat. Organizujemy różne spotkania. Zmieniamy świat. Inni go psują. Koło jest zbudowane i wymyślone, ale koła nie da się zniszczyć. Jeżeli nie da się zniszczyć koła, to tkwimy w kole. Jeżeli tkwimy w kole, to w nim jesteśmy. Jeżeli w nim jesteśmy, to problem jest w kole. Jeżeli problem jest w kole, a my w nim jesteśmy, to nie możemy wyjść poza koło, bo w nim jesteśmy. Ale jeżeli da się wyjść spoza koła, to nie jesteśmy w społeczeństwie, tylko jesteśmy poza kołem i wtedy nie jesteśmy gdzieś, tylko jesteśmy po prostu w czarnej dziurze. A jeżeli jesteśmy w czarnej dziurze, to nie jesteśmy w społeczeństwie. Jak nie jesteśmy w społeczeństwie, to społeczeństwo nas nienawidzi. A jeżeli nas nienawidzi, to tylko dlatego, że coś robimy dla społeczeństwa. A jeżeli kochamy siebie nawzajem, to kochamy i szanujemy siebie nawzajem. Jeżeli tego nie robimy, to nie robimy tego, bo nie chcemy. A jeżeli coś chcemy robić, to i tak tego nie robimy, bo zwykle coś się robi albo się nie robi. Czy to jest normalne, że ludzie myślą w ten sposób, że zawładnęli światem, myślą, że mają wszystko, ale jednak coś jeszcze brakuje i ciągle coś się psuje, bo koło zawsze się psuje? Czy to jest normalne, że świat jest tak pokręcony, że nie wiadomo, gdzie jest początek, a gdzie koniec i nie wiadomo, co się z tym wszystkim dzieje? Nad czym więc się mamy zastanawiać, jak nad niczym nie powinniśmy, skoro jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, to po co zmieniać się bardziej, jeżeli można zmienić się lepiej, a potem gorzej, załatwić sprawę i później jej nie załatwiać, robić coś albo nie robić? O co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę? Czemu tak jest i czemu tak się dzieje? Tego nikt nie wie.